Historia Ursusa zaczęła się w 1893 roku w Warszawie. Wtedy to trzej inżynierowie, Ludwik Rossmann, Kazimierz Matecki oraz Emil Schonfeld wraz z czterema innymi inwestorami założyli przedsiębiorstwo o nazwie Towarzystwo Udziałowe Specjalnej Fabryki Armatur z siedzibą przy ulicy Siennej 15. W fabryce nieprzerwanie do 1939 roku produkowano armaturę dla przemysłu cukrowniczego, spożywczego, gorzelniczego czy hydranty przeciwpożarowe. W 1902 roku akcjonariusze podjęli decyzję o rozbudowie zakładu i rozszerzeniu oferty produktów o silniki spalinowe. Oprócz tego na fali popularności powieści Henryka Sienkiewicza Quo Vadis zadecydowano o nadaniu firmie nowej nazwy Ursus, co po łacinie oznaczało niedźwiedź. Pierwsze próby skonstruowania polskiego traktora miały miejsce w latach 1916-1918 pod kierownictwem inżyniera profesora Karola Taylora, ale ostatecznie pierwszy model powstał dopiero w 1923 roku. Pierwszym ciągnikiem wyprodukowanym przez Ursusa była potocznie nazywana ciągówka. Była to konstrukcja wzorowana na amerykańskim ciągniku Titan od firmy International Harvester. Do roku 1927 wyprodukowano ich 100 sztuk. Na kolejny model Ursusa trzeba było czekać do końca II wojny światowej. W 1946 roku zespół konstruktorów z Politechniki Warszawskiej pod kierownictwem profesora Edwarda Habicha opracował w oparciu o konstrukcję niemieckiego Lanz Bulldoga dokumentację ciągnika Ursus C45. Pierwsza maszyna zjechała z taśmy montażowej rok później, a premiera odbyła się na defiladzie pierwszomajowej pod hasłem Dar robotnika i inżyniera na 1 maja dla brata chłopa.
W następnych latach oferta Ursusa powiększa się. W 1960 roku do produkcji trafia legendarny Ursus C325, a rok później władze PRL-u podpisują umowę z Czechosłowacją, na mocy której powstaje Czechosłowacki Ośrodek Badawczo-Rozwojowy Ciągników. W wyniku tej współpracy zakłady Ursus rozpoczynają w 1965 roku produkcję ciągnika Zetor 4011 o mocy 42 koni mechanicznych, w Polsce znanego pod nazwą Ursus C4011. Ciągniki te po wielu modernizacjach jako Ursus C355 czy Ursus C360 produkowano do roku 1994. W 1974 roku w Londynie została podpisana polsko-brytyjska umowa o współpracy w zakresie produkcji nowoczesnych ciągników na licencji Massey Fergusona. Pierwsze licencjonowane traktory wyjechały z fabryki Ursusa w 1984 roku. Był to model Massey Ferguson 255 o mocy 47 koni mechanicznych. W kolejnych latach sukcesywnie wprowadzano do produkcji kolejne modele ciągników MFA o mocach od 38 do 72 koni mechanicznych. Po roku 1989 przeprowadzono gruntowną restrukturyzację zakładów Ursusa, w wyniku której w 9 polskich miastach, takich jak Żyrardów, Gorzów Wielkopolski, Chełm, Nisk, Sulęcin, Włocławek, Lublin czy Poznań, powstały oddziały produkcyjne i serwisowe, które jednak niedługo potem okazały się nierentowne i zadecydowano o ich zlikwidowaniu. W 2007 roku spółka Ursus zadebiutowała na warszawskiej giełdzie papierów, gdzie do teraz jest jedyną spółką segmentu maszyn i urządzeń dla rolnictwa. W roku 2011 spółka Ursus połączyła się z innym rodzimym producentem maszyn dla rolnictwa, spółką Polmot Warfarma. Od tego momentu rozpoczął się dynamiczny rozwój przedsiębiorstwa. Produkcja ciągników została przeniesiona do Lublina, a w ofercie firmy oprócz ciągników pojawiły się także maszyny rolnicze.
Ciągniki Ursus były eksportowane do wielu krajów. Niektóre z nich były także produkowane przez zewnętrzne firmy na licencjach. I tak wersja przeznaczona na rynek holenderski nosi nazwę Ursus Bison, wersja na rynek grecki Ursus Hellas, wersja na rynek francuski to AVT Ursus, w Finlandii Ursus znany jest pod marką Finn Ursus, w Hiszpanii początkowo oznaczany był marką Tour, a w Wielkiej Brytanii jako Lightforce Deluxe. Warto wspomnieć jeszcze o wersji na rynek szwedzki Swedtruck, w której montowano silniki Scanii. Najmocniejszym ciągnikiem opracowanym przez Ursusa jest model 250-14, wyposażony w silnik Deutza generujący moc 250 koni mechanicznych i automatyczną skrzynię biegów pozwalającą mu rozpędzić się do 50 km na godzinę. Jest to ciągnik eksportowy stworzony z myślą o pracy w transporcie w Afryce. Na razie Ursus nie planuje sprzedawać go na lokalnym rynku. W 2002 roku polski podróżnik Marcin Obałek przemierzył Amerykę Południową za kierownicą Ursusa 6014. O jego podróżach Ursusami możecie przeczytać na stronie traktoriada.org.